Jak już informowaliśmy, jest zgoda Komisji Europejskiej na objęcie także górników i energetyków z naszego regionu dodatkową ochroną socjalną. O kulisach i znaczeniu tego wydarzenia opowie Alicja Messerszmidt, przewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników Inżynieryjno-Technicznych Kadra przy P A K K W B Konin. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Szampany wystrzeliły?
No, szampany może nie wystrzeliły, ale wielka radość jest. Nie chodziło o szampany, chodziło o to, żeby była notyfikacja, na którą tak bardzo cierpliwie czekaliśmy i stało to się faktem.
O te szampany musiałem spytać, bo ostatnio, dokładnie dziewiątego stycznia, rozmawialiśmy w tym studiu o potrzebie tej notyfikacji. Te, te szampany były takim symbolem szczęścia, jakie spłynie na wszystkich górników i energetyków z naszego regionu. I spłynęło.
Tak, spłynęło górnicy i energetycy nie tylko w Koninie, ale również w Turowie, w Bełchatowie i, i energetycy na węglu kamiennym też mogą być spokojni, bo są zabezpieczeni, czyli mamy tą ustawę najpierw wypracowaną z rządem polskim, a w poprzednim rządem polskim, a teraz oczekiwaliśmy na tą notyfikację. Powiem, że y, zawsze ta jakaś nuta niepewności była, że, że no, na Śląsku jednak notyfikacji nie mają. Więc obawiałam się lekko, chociaż tego raczej nie pokazywałam po sobie, że może to różnie być, ale y, założyłam sobie, że dopóki pracuję i dopóki mam moich kolegów, którzy mnie wspierają bardzo w tym przedsięwzięciu, mówię o wszystkich związkach zawodowych, to powiedziałam, że to musi się stać, musi to być faktem.
A co ta, e, przypomnijmy, co ta ustawa e, i notyfikacja daje naszym górnikom i energetykom?
Cztery lata przed emeryturą górnicy i energetycy, którzy będą mieli uprawnienia do emerytury górniczej bądź energetycznej, będą mogli z tego skorzystać i osiemdziesiąt procent będzie płatne i oni mogą również w tym czasie, oni są dalej pracownikami firmy, natomiast mogą podejmować pracę w innej firmie, ale nie związanej z górnictwem bądź energetyką. A pracownicy, którzy nie będą się kwalifikowali do tych urlopów górniczych czy energetycznych, będą mogli skorzystać z dwunastomiesięcznej odpra- z dwunastomiesięcznej odprawy.
Czyli skorzystają wszyscy tak naprawdę zatrudnieni dzisiaj w przemyśle tym wydobywczym w Koninie.
Tak. Tak, ale to są, jeżeli chodzi o to dwunastomiesięczne, to muszą w danej firmie pracować przynajmniej pięć lat, tak? Ale to takich pracow-, takich tak w zasadzie to już w zasadzie wszyscy.
Czyli mhm. W, w zasadzie wszyscy. Kiedy pierwsze osoby będą mogły skorzystać z dobrodziejstw ustawy?
No ustawa, w ustawie jest tak zapisane, że to jest w momencie likwidacji zakładu pracy, wówczas pracownicy mogą z tego skorzystać. Jeśli będą na przykład powiedzmy jakieś tam większe zwolnienia, no bo wiadomo, że już teraz praca w kopalni czy, czy w, tak jak, tak jak u nas likwidowane były odkrywki, jeśli te osoby, które by miały być zwolnione, to wtedy będą mogły skorzystać z tym, że jeszcze w rządzie polskim jest do tej ustawy rozporządzenie, czyli wszystkie stanowiska pracy. Z wczorajszej rozmowy z pracownikami, z dyrektorem Ministerstwa Aktywów Państwowych rozmawiałam, więc dokument jest przygotowany, czeka w tej chwili na podpis ministra, bo tak naprawdę jeszcze nie wiadomo, gdzie zostaliśmy ulokowani, w którym ministerstwie i tutaj będę tego pilnowała, żeby to jak najprędzej się odbyło, bo też nie możemy czekać, skoro już Komisja Europejska podpisała, więc no, powinniśmy tutaj wszyscy się spiąć, żeby to jak najprędzej zostało wdrożone.
Nie ma na co czekać. Było trudno osiągnąć ten sukces?
No, nie powiem, że było łatwo, bo rzeczywiście, no, tak jak wcześniej wspominałam, gdzie ustawa była procedowana na komisjach trójstronnych w Warszawie, rząd, pracodawca, strona społeczna, wodę z ogniem pogodzić to jest bardzo trudno.
Mhm.
Ale udało nam się, udało nam się i mieliśmy wielkie wsparcie w pozostałych, pomimo że Turów ma czas, Bełchatów ma czas, bo to jeszcze, chociaż ten czas to tak umownie sobie powiedzmy, a my tego nie mamy, bo to już nam na dziś jest potrzebne. Ale na każdym jednym spotkaniu byliśmy bardzo mocno wspierani. Ja za to bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy brali udział w tej komisji trójstronnej i nas popierali.
A kto to był, komu możemy dziękować za ten wspólny sukces?
No, ówczesnemu rządowi polskiemu, pracodawcom, stronie społecznej, że potrafiła wykazać właśnie, że można przy stole usiąść i rozmawiać pomimo tych wielkich trudności. Wszystkim związkom zawodowym, moim kolegom z kopalni i energetykom za to, że uczestniczyli również wspólnie razem, to był nasz wysiłek. Kolegom z Bełchatowa, kolegom z Turowa, energetykom na węglu kamiennym i wielu osobom jeszcze postronnym, które były tym zainteresowane, to czyli i samorządowcy, i, i powiedzmy i w Sejmie też mieliśmy posłów, którzy nam pomagali w tym w całym procederze, więc tych osób jest bardzo, bardzo wiele. To jest sukces naprawdę bardzo wielu osób.
Jest takie powiedzenie, że każdy sukces ma wielu ojców, ale w tym przypadku to jest pra- prawdziwe stwierdzenie.
To jest, ojcami tego wszystkiego jest węgiel brunatny, powiedzmy tak, i ci wszyscy, którzy brali udział w tym, w tych pracach nad ustawą.
A byli tacy, którzy przeszkadzali?
No może nie przeszkadzali, ale no, no powiedzmy, zostawmy może to już bez komentarza, że to jest sukces nas wszystkich i cieszmy się z tego.
Ale nie pomagali, tak?
Nie będziemy mówić, bo to no nie jest może przyjemne też, ale, ale jak to wiadomo, jak w życiu bywa, że są osoby takie, bądź niektórzy może trochę zazdroszczą, niektórzy mają pretensje o to, że to węgiel brunatny, a nie, że to, że, że w ogóle, że górnicy, a nie inne, powiedzmy, jakieś jeszcze zawody. Ale ja każdego zapraszam, żeby przyszedł pracować do kopalni w mrozie, w minus dwadzieścia pięć stopni, żeby przyszedł pracować na wkopie, kiedy jest temperatura w środku około tam powyżej czterdziestu stopni. Na pewno by tacy chętni nie byli do tej pracy.
To mm, największy sukces Pani związku zawodowego w jego historii?
To jest sukces wszystkich związków zawodowych, bo tak naprawdę yy, oczekiwaliśmy od dwudziestu lat na to, abyśmy mogli mieć równe uprawnienia z górnikami na Śląsku. A tam tylko mieli górnicy, a energetycy, którzy opalają węglem kamiennym, też nie mieli tej ustawy. Więc ja myślę, że to jest wielki sukces, naprawdę wielki sukces na skalę taką europejską, bo to się bardzo szerokim echem odbiło, że ta transformacja jest prowadzona z ludzką twarzą, o czym ja zawsze podkreślałam, że powinno to być z ludzką twarzą, że w tej transformacji to jest najważniejszy człowiek. Ja rozumiem, że tutaj skorzystają i samorządowcy, i wszyscy inni, które te, którzy teraz ręce po pieniądze wyciągają, ale gdyby nie górnicy, którzy w spokoju tak w zasadzie e, e, pogodzili się z tym, że ta kopalnia e, zostaje likwidowana, to tych pieniędzy nie miałby nikt. I w tej sytuacji ja podkreślam każdemu i mówię, gdyby nie górnicy z Konina, na pewno by tak łatwo i przyjemnie nie było.
To z całą pewnością. Ja pytałem o to, czy to jest największy sukces, bo zastanawiam się teraz, co przed państwem, skoro ta najważniejsza rzecz z ostatnich lat została zrealizowana, To teraz może związki nie są potrzebne? Czy mają kolejne rzeczy, z którymi muszą się zmierzyć?
Nie, no, z, no związki zawsze są potrzebne, no bo załoga musi się czuć bezpieczna. My będziemy czuwać teraz. Jeszcze mamy w zanadrzu program, który został wypracowany przez związki zawodowe i został zaakceptowany przez Komisję Europejską. I również z tego programu będą pracownicy korzystali też, będą mogli korzystać. I pieniądze, które zostaną, na, na, na jednego pracownika jest przewidziane sto pięćdziesiąt tysięcy, ale on nie otrzyma tych pieniędzy bezpośrednio do kieszeni, tylko przyszli potencjalni pracodawcy, którzy będą chcieli zatrudnić tego pracownika. Minimum dwa lata musi pracownik pracować, bądź też na przeszkolenia i my musimy teraz dopilnować, żeby te pieniądze były zgodnie wydawane. To nie jest tak, że pieniądze przyjdą i każdy będzie się rządził, jak będzie chciał. A nie, nie, nie. Na rączki będziemy Państwu patrzyli, firmom, które będą się tym zajmowały, jak ten pracownik, czy on jest zadowolony, czy są spełnione wszelkie warunki. To nie może tak być, że to zostawimy samym sobie i każdy będzie szczęśliwy, bo dostał pieniądze. Tak dobrze to nie ma.
Czyli notyfikacja nie,
I, i, i proszę Państwa, uważajcie, jeżeli będziecie przyszli, przyszli pracodawcy, że związki zawodowe nadal istnieją i będziemy mieć rękę na pulsie na pewno.
czyli e, pracy nie zabraknie, także przez te najbliższe lata.
No, dopóki będziemy tak, bo, bo trzeba raz, że dopóki będzie to wydobycie węgla, to wiadomo, że mamy te sprawy i pracownicze, o których jeszcze musimy również na bieżąco rozmawiać z prezesem zarządu, jak również to, co powiedziałam, rozliczenie tych pieniędzy, zgodność ich wydawania, jeśli chodzi o naszych pracowników, żeby ktoś nie czuł takiej samowoli, że to nie ma nad tym kontroli. Ta kontrola będzie i to będzie bardzo poważna kontrola.
No jak, jak pani Alicja Messerszmidt obiecuje poważną kontrolę, to trzeba uważać, bo przecież to samo słyszeli od pani urzędnicy europejscy i proszę, sukces jest.
Obiecuję wszystkim. No, cieszę się z tego sukcesu, ale rzeczywiście yy, powiem, że yy, przez komisarzy zawsze bardzo dobrze byliśmy przyjmowani, bardzo. Mieliśmy te korytarze pootwierane. To, że Frans Timmermans przyjechał do Konina, to znaczy też, że pomimo listów, jakie otrzymywał ode mnie, że jednak jakiś szacunek dla tych górników miał i, i on też pomógł, mnie osobiście pomógł. Co prawda jego już nie ma, ale jemu też podziękowanie się należy, ponieważ y, y, byliśmy słyszalni bardzo i, i pomimo to, to, co mówiliśmy, było słyszalne w Brukseli. To jest najważniejsze.
O sukcesach, wielkich sukcesach e, związków zawodowych, ale także o tym, co czeka je w przyszłości, opowiadała w naszym studiu Alicja Messerszmidt, przewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników Inżynieryjno-Technicznych Kadra przy P A K K W B Konin. Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.